Myśleliśmy o tym, bo wiemy, jakie ma możliwości, jak ten, ale jest też, no, jest bardzo młodą zawodniczką, ma dopiero 18 lat, jest to pierwszy taki poważny turniej. I no tutaj te pierwsze trzy walki wygrane, trzecia walka z bardzo doświadczoną już Włoszką, było 2-1 w rundach, bardzo ciężka walka, no wygrana na jej korzyść, także super. Tu również wiedzieliśmy, że będzie ciężko, bo Tunezyjka jest bardzo doświadczoną zawodniczką, już wiele lat startuje, jest od Nikol starsza. Liczyliśmy, jeżeli chodzi o Nikol, na ten medal, na pewno piąte miejsce, także tutaj no, na pewno na plus, nie? Co do Bartka Szukalskiego, no pierwszą walkę super, drugą wiedzieliśmy, że będzie ciężko, medalista z Igrzysk, z Chin, medalista Mistrzostw Świata, także no tam wiedzieliśmy, że będzie trudno, ale bardzo dobra walka, więc cieszy nas postawa i jest to jak gdyby dobry prognozy przed kolejnymi turniejami dla niego w tej kategorii. Ja dopiero poznaję też Nikol, ona wcześniej w młodszych, tak jak mówiłem, 18 lat dopiero ma. Z trenerem klubowym Michał Łoniewski, także on ją bardzo dobrze prowadzi, tutaj dobrze się z nią pracuje. Jeszcze na pewno musi popracować nad tą wydolnością, bo to widać ta siła, tu zabrakło tego w tej drugiej rundzie, także pierwsza runda 4-4, druga już większa przewaga zawodniczki z Tunezji, także tutaj jedynie ten element, bo wszechstronna jest, gibkość, szybkość jest, jeżeli jest wypoczęta, no tylko ta wytrzymałość, musi nad tym trener Michał zwrócić uwagę i my jako sztab szkoleniowy Polskiego Związku. Liczymy na każdego oczywiście, bo każdy ma szansę, to też zależy od losowania, rozstawienia. Oczywiście największe szanse mają Dagmara Haremza, która jest tutaj rozstawiona z numerem 1, więc bardzo na nią liczymy. Szymon Piątkowski, który również jest rozstawiony z jedynką. Wiadomo, to jest sport, ale tutaj no, bardzo liczymy na nich. Dziewczyny co roku od już trzech uniwersjad zdobywały medal w drużynówce, więc tutaj również liczymy na jakiś medal w drużynówce, czy u chłopaków, czy u dziewczyn, czy w miksie.